Cześć, tu Stanisław Aniołkowski, zapraszam na TurDeTur.
Witam Was serdecznie u Staszka Aniołkowskiego, Port Kawiarnia, Sielanka, nie to co w Rzymie.
Nie to co w Rzymie, poczekajmy jeszcze chwilkę na otwarcie i też będzie <laughs> młyn.
Słuchajcie, Staszek Aniołkowski, nasz bohater Giro d'Italia, co tu dużo gadać. Staszek, zacznę od gratulacji, bo tak jak mówię, w Rzymie się spotkaliśmy w tłumie, tysiące ludzi, a tu na spokojnie mogę Ci wreszcie pogratulować, bo to był świetny wyścig.
Dziękuję. Tak, ogólnie wyścig był świetny. W moim wykonaniu dobry, myślę, że mogę być zadowolony. Co prawda jakby jedno miejsce na podium, no ale jakby z taką konkurencją, z tyloma sprinterami, można powiedzieć, że sprintersko Giro d'Italia było obstawione tak jak Tour de France. Więc pokazałem się z dobrej strony, gdzieś zdobyłem zaufanie zespołu. I mogę się teraz z tego cieszyć, jakby motywuje to do jeszcze cięższej pracy. Ale też potwierdza, że to, co zrobiłem, nad czym byłem skupiony i czemu poświęcałem bardzo dużo przed Giro, się to opłaciło i jakby w tym kierunku dalej będę musiał iść.
5 miejsc w dziesiątce, w Cento byłeś drugi, w Padwie byłeś piąty, w Rzymie byłeś szósty. O, to są naprawdę świetne miejsca. W tej stawce sprinterskiej, umówmy się, no, jako kibice nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak dobrze. Ty się spodziewałeś, że może być tak dobrze?
Ja liczyłem na dobry wynik. Nigdy nie jechałem Grand Touru, więc ciężko mi było jakby powiedzieć, jak mój organizm będzie reagował na drugi, trzeci tydzień tego ścigania. Natomiast no, przygotowywałem się ciężko, spędziłem dużo czasu poza granicami Polski. Od początku sezonu tak naprawdę do końca Giro w Polsce byłem może 10-12 dni. Więc jakby po kontuzji, gdy dostałem zielone światło na trenowanie, to wyjechałem, żeby być cały czas w ciepłym. Pomiędzy wyścigami też wracałem do Hiszpanii, <clears throat> bo no w Polsce te warunki jednak nie są na początku roku idealne do trenowania. No plus to ja potrzebowałem szybko wrócić i teren bardziej sprzyjał w Hiszpanii, gdzie mogłem trenować w górach, niż tutaj w Polsce na Mazowszu. Niestety nie mamy <laughs> takich podjazdów, gdzie mógłbym wykonywać jakieś tam specyficzne jednostki treningowe. No, postawiłem wszystko na to, by się przygotować do Giro. Ja już miałem Giro już od pierwszego zgrupowania. Mieliśmy chyba je w listopadzie lub nawet w październiku z drużyną. Miałem pierwszy plan założony i pomimo kontuzji wiedziałem, że dalej ten wyścig jest w moim programie i chciałem jakby zrobić wszystko, żeby się przygotować jak najlepiej i pokazać zespołowi, że Jeśli mówię, że będę gotowy, to jestem.
Obawiałeś się trochę po tej kontuzji, to jednak była dosyć długa przerwa. Kiedy ostatnio rozmawialiśmy, mówiłeś, że no nie jesteś pewny tej swojej dyspozycji, bo jednak po kontuzji no nie wiadomo, jak to będzie. Poza tym, tak jak mówisz, nie byłeś pewny, jak to będzie na wielkim turze z twoim organizmem. Rozmawialiśmy w trakcie, za to ci też dziękuję, że byłeś gościem codziennika, bo myślę, że dla kibiców to była duża, duża frajda. Jak teraz myślisz, jesteś zawodnikiem na wielkie tury?
No nie na generalki, <laughs> ale tak, jakby w tej dziedzinie, w której ja się gdzieś dobrze odnajduję, czyli w sprintach, w walce gdzieś tam może czasami z mniejszej grupki, bo wielokrotnie byłem w stanie przejechać podjazdy, część sprinterów odpadało, ja byłem w peletonie, czułem się dobrze.
No nie na generalki, nie, no ale...
Więc wydaje mi się, że tak i z tygodnia na tydzień czułem się coraz lepiej. Tak samo jakby z trenerem analizując jakby moje pliki z wyścigu, to pokazywało, że przez cały Grand Tour jestem w stanie utrzymać jakby swoją moc, tak jak na pierwszym etapie, tak kończyłem na ostatnim nawet lepiej, więc wydaje mi się, że dobrze się mogę w tym odnajdywać i chyba tak już się to potoczy, że będę jeździł przynajmniej jeden Grand Tour rocznie w swojej karierze.
A dwa też byś chciał przejechać? Jakby się dało Giro i Vueltę na przykład?
Dwa już był pomysł w tym roku, ale jakby troszkę za mało tego czasu. Wcześniej zacząłem sezon i byłby to Grand Tour po Grand Tourze, więc jakby <laughs> ciężko.
Staszek, a wróćmy jeszcze na chwilę do tych poprzednich sezonów. 2020, fantastyczny sezon, wygrywasz w Polsce, Solidarka. No jesteś na topie, jesteś w gazie, wygrywasz Mistrzostwo Polski w pięknym stylu. Przechodzisz do Bingola. Pamiętam nasze rozmowy wtedy, też mówiłeś, taki byłeś niezdecydowany, czy ten Bingoal, czy jednak co innego, ale stwierdziłeś, że ta druga dywizja to jest to, żeby się jakby wjeździć w ten peleton, że to jest ten czas. Zaczęło się dobrze, Turcja, walka, Cavendish i tak dalej, ale potem jakoś gdzieś tych wyników troszkę brakowało. Na te sezony jednak, jak sobie nawet dzisiaj sobie tak spojrzałem po prostu na te ostatnie sezony, no dobra, no było tutaj drugie miejsce w Tour of Britain, gdzieś tam, tutaj w Grecji były zwycięstwa, ale czegoś brakowało. Czego brakowało?
No na pewno jak odchodziłem tutaj z polskiego zespołu, byłem bardzo zbudowany, wygrywałem wyścigi w Polsce, finisze, generalki. Natomiast no, poziom na zachodzie był jednak troszkę wyższy. No ale też dobrze wszedłem ten sezon, dzięki pewnie takiej dużej pewności siebie. Nie przeszkadzało mi to walczyć z Philipsenem czy Cavendishem gdzieś w Turcji. No i później też jakby brakowało troszkę tego wsparcia od zespołu gdzieś, żebym mógł zaoszczędzić troszkę więcej siły na końcówki. I tak troszkę <laughs> spadałem, spadałem w dół, gdzieś jakby ta pewność siebie też może spadała.
te morale i sprzętowo też raczej no, nie byliśmy zabezpieczeni odpowiednio. Ja wiele szans straciłem przez problemy jakby techniczne. No i jakby tak to się niestety potoczyło gdzieś tam.
Ale co, czyli to była głównie głowa, czy to się tak wszystkie te elementy poskładały, że nie szło?
Nie, no wszystko razem do siebie daje to, że gdzieś ten wynik końcowy już nie był tak zadowalający, tak? Gdzieś tam dalej byłem w niektórych klasykach wysoko, czy myślę na Tour de Pologne też w miarę to dobrze wyglądało, liczyłem na więcej. Może gdzieś też jakby treningowo to troszkę inaczej wyglądało. Teraz jakby <laughs> widzę, że idzie to wszystko w fajnym kierunku. Mam dobre nogi, jakby porównuję siebie do Tour de Pologne. W zasadzie to jest taki wyścig kulturowy, który jechałem co roku. I gdzieś czasami ciężko mi było dojechać do tego finiszu z takimi nogami, które by mi pozwalały zafiniszować, czego już na przykład podczas tego sezonu nie doświadczam. Tak? Ja dojeżdżam do finiszu i mimo tego, że wcześniej gdzieś jadę cały czas w tych strefach maksymalnych, to na koniec jestem w stanie finiszować, więc wydaje mi się, że podniosłem znacznie poziom i jakby powinno być teraz lepiej.
Pamiętam, że co roku właściwie rozmawialiśmy po Tour de Pologne i zawsze mu w trakcie i po. No i ciągle mówiłeś właśnie, że ciągle nie miałeś satysfakcji, ciągle mówiłeś, już się indywidualnie przygotowywałeś, ale to ciągle nie było to. Ciągle przyjeżdżałeś i mówiłeś, no tyle roboty, tyle przygotowań, a ciągle to nie jest to.
Tak, no jakby nie mogłem jakby dojść do tej formy. Ciężko mi teraz powiedzieć, co było takim głównym powodem tego. No, to za mną. Natomiast no, ta forma też nie była jakby katastrofalna, dalej pozwalała mi odnosić jakieś dobre rezultaty, dzięki czemu jakby dostałem się do World Touru, więc jakby najgorzej nie było, tak? Może wszyscy liczyli na wyższy poziom, ja sam też na lepsze wyniki. W końcu te wyniki pozwoliły mi dojść do World Touru i w World Tourze pokazałem się z dobrej strony.
Czyli teraz wszystko się poskładało, już nie będziemy grzebać w tej przeszłości. Przejdźmy do teraz. Teraz się wszystko poskładało tak, że masz pewność, bo ta pewność siebie od ciebie biła. Ty od początku tego Giro byłeś pewny siebie. Ty od początku mówiłeś o tym, że liczysz na pierwszą trójkę, a może nawet na zwycięstwo.
Tak, gdzieś dużo pracy włożyłem ogólnie w przygotowania i też jakby z Centralnego Ośrodka Medycyny Sportowej, który wspierał mnie podczas kontuzji. Dostałem psychologa, z którym pracowałem długi, długi czas do przygotowań do Giro i jakby to też mi pomogło uwierzyć w siebie i przełożyło się to na dobre wyniki później sportowe.
Czyli wierzysz w pracę z psychologiem?
Tak, wierzę w pracę z psychologiem.
Bo jest jeszcze ciągle wielu sportowców, którzy twierdzą, że są swoimi najlepszymi psychologami i oni nie potrzebują. A jednak wydaje się, że to się przydaje.
Tak, ciężko z samym sobą tak porozmawiać i się motywować. Ja też jakby sam z sobą kiedyś tak myślałem, że też jestem w stanie wszystko sam przeanalizować, czy jak to powiedzieć, jakby z sobą ten problem rozwiązać, natomiast dużo łatwiej jest to z osobą, która jakby pracuje, ma doświadczenie w tym i przede wszystkim kształciła się w tym kierunku, żeby pomagać innym.
Należysz do ludzi, którzy analizują każdy etap bardzo długo, każdy finisz, każdy mecz, każdy ruch, czy nie? Czy idziesz do przodu?
Jak jest dobre Wi-Fi w hotelu, to wtedy tak, a na Giro bywało różnie i nie zawsze była taka możliwość gdzieś. Obejrzenie ostatnich 10 kilometrów czasami zajmowało godzinę, to wtedy nie, ale lubię sobie to przeanalizować, zobaczyć, jakie błędy i też często z kimś, nawet z dyrektorem sportowym, zobaczyć, co można zrobić lepiej lub jak się zachowują inni zawodnicy. Tak, oglądam też inne wyścigi, patrzę, jak ci najlepsi sprinterzy gdzieś tam w końcówkach, jaki tor jazdy wybierają i to później pomaga, tak? To doświadczenie jednak też z roweru, które się zbiera, później pomaga, żeby w końcówce jakby odnaleźć tą właściwą drogę, także teraz jakby wiem, jeżeli są zakręty w lewo, w prawo, gdzie czasami lepiej próbować, jak ten zakręt jest ułożony. Przed Giro każdy etap sprinterski jakby miałem od 10 km przejrzany na specjalnej aplikacji, więc widziałem, jak wyglądają drogi, jak wyglądają zakręty. Szczególnie ostatnie 3 km to już w ogóle się tak trochę starałem nauczyć na pamięć. I to pomagało bardzo dużo, bo wiedziałem, że skręcimy w lewo i za 200-300 metrów będzie kolejny zakręt lub zwężenie, cokolwiek. Nawet to otoczenie, które mogłem wcześniej przeanalizować, no to już wiedziałem, odnajdywałem się, gdzie jestem. Tak? No bo ta prędkość jest czasami tak duża, że ciężko gdzieś te tabliczki zobaczyć, jak daleko jest do mety. I to pomaga, znajomość trasy pomaga.
I dużo błędów popełniasz ciągle? Czy coraz bardziej jesteś zadowolony ze swoich sprintów?
Nie, no jestem coraz bardziej zadowolony, tak? No czasami to też, czy są błędy, czy nie, no różnie peleton się zachowa, tak? Jeżeli ktoś przede mną liźnie koło, gdzieś tam prawie leży, no to później ciężko jest to nazwać, czy to był błąd, czy nie, bo przez to można stracić wiele pozycji. Na przykład też się nauczyłem tego, że widzę, którzy zawodnicy są bardzo agresywni na rowerze, sprinterzy.
I raczej staram się unikać jazdy za nimi w tej końcówce, wybrać nawet gorsze koło, ale wiem, że oni po prostu stworzą tyle niebezpieczeństwa, że czasami więcej można stracić niż za nimi jechać.
Ja też pamiętam, że pierwszą naszą rozmowę zatytułowałem Nie taki znowu aniołek, bo mówiłeś o tym, że te różki też potrafisz wystawić, zresztą bez tego nie da się finiszować. No.
No, nie da się, bo wystarczy, że ktoś dwa razy cię przepchnie i jeżeli nie odpowiesz na to, no to tracisz 10 pozycji, tak? Więc trzeba po prostu twardo jakby trzymać się na tym rowerze i nawet jeżeli ktoś tam próbuje, no to troszeczkę odpowiadać, tak? No wszystko w ramach jakby takiej rywalizacji sportowej, no ale jeżeli się będziemy bać, no to niestety nie dojeżdżałbym na tej pozycji, tym bardziej, że jestem sam. Jakby nikt mnie tam nie wspiera w tych końcówkach, nie przeciągnie z powrotem do przodu, więc nie mogę sobie pozwolić na to, żeby stracić pozycję.
A jak to jest w drużynie teraz? Jest taki plan, żeby stworzyć wokół ciebie jakąś taką grupę, która będzie ci pomagała na finiszach, chociażby, no nie wiem, jeden, dwóch kolarzy, którzy się będą asekurować, bo samemu jest też trudniej wejść pomiędzy te pociągi. Wiadomo, że one nie lubią obcych, nie lubią takiego, który się sam tam gdzieś plącze.
Tak, a wydaje mi się, że gdzieś na Giro też troszkę szacunku zdobyłem tym, że jeżeli już tam byłem i czasami gdzieś się przepychałem, to nie było tak, że później ja na finiszu traciłem pozycję, czy gdzieś tam komuś przeszkadzałem. Więc jakby ci zawodnicy troszkę mnie szanowali, nie wypychali tak jak, nie wiem, chociażby na Tour de Pologne, gdzie jechałem w koszulce kadry, tam ciężko było jakkolwiek się utrzymać. No i plan w drużynie jest taki, żeby gdzieś tam ktoś jednak mnie wspierał. Tutaj na Giro też mieliśmy kilku zawodników, no niektórzy nie byli w optymalnej dyspozycji, inni chorowali i dlatego tak to w końcówce wyglądało. Natomiast jakby ekipa starała się mnie wspierać podczas całego dystansu, osłaniać od wiatru, więc to też bardzo dużo dawało. Mimo tego, że w końcówce jakby byłem osamotniony i kibice nie widzieli tej pracy zespołów jakby podczas całego etapu, no to drużyna wykonywała dużo pracy dla mnie i mogłem zaoszczędzić siły przez cały etap, by później w końcówce móc walczyć.
A jak się odnajdujesz we francuskiej ekipie? Bo mówi się, że te francuskie ekipy są takie dosyć specyficzne, że one są dosyć zamknięte, mówi się głównie po francusku, że tych obcych się tam tak nie bardzo traktuje, a ty wygląda na to, że wszedłeś bardzo dobrze w tę ekipę.
Tak, no już jakby Bingoal był ekipą walońską, więc mówili tam po francusku, tylko oni tak mieszali, to taki dialekt, można powiedzieć, troszkę i też flamandzkiego. Także ciężko mi tam było złapać ten język. Jest troszkę specyficzne te ekipy francuskie, natomiast no ja się jakby w tym dobrze odnalazłem, znalazłem jakby wspólny język, jeszcze nie francuski, z chłopakami z ekipy.
I czuję się ok, tak? Gdzieś tam wsparcie od dyrektorów sportowych, nie wszystkich, ale niektórych dostałem takie, że jestem w stanie się z nimi komunikować. I akurat na Giro byli ci dyrektorzy, którzy jakby ze mną byli się w stanie dogadać, ja mogłem się z nimi porozumieć, więc to ułatwiało sprawę. I dobrze się odnajduję. Cofidis też chce być troszkę bardziej taką ekipą międzynarodową. Jest coraz więcej kolarzy, nie tylko z Francji, ale też również z innych krajów, więc idzie to w fajnym kierunku.
No bo Cofidis ma za sobą kilka takich trudnych sezonów, kiedy rzeczywiście tej ekipie nie bardzo szło, ale teraz jakby wygląda to coraz lepiej. Tych zwycięstw jest coraz więcej, tych Grand Tourowych zwycięstw jest już trochę.
Tak.
Jakby gdzieś się coś przełamało. No i teraz mają taki skarb.
No w zeszłym roku Cofidis wygrał 2 etapy na Tour de France, więc nie każda ekipa ma 2 etapy po Tour de France, także to był dla nich świetny też sezon.
Tak.
W tym roku już jest zwycięstwo w pierwszym Grand Tourze w Giro. Liczą też na pewnie ten podobny wynik na Tour de France. No, Tour de France dla francuskiej ekipy to jakby, nie wiem, Mistrzostwa Świata albo i Galaktyki.
No tak.
<laughs> Najważniejszy start sezonu, więc wszystkie siły rzucają na ten wyścig. I cóż, no, trzymam kciuki za chłopaków, żeby się to fajnie ułożyło dla nich, żeby każdy trafił z odpowiednią dyspozycją. I zobaczymy.
Marzysz o Tour de France? Czy to nie jest twoje marzenie?
Na pewno Grand Tour był ogólnie marzeniem i przed tym, zanim go przejechałem, z czego <clears throat> jestem bardzo dumny. Zastanawiałem się, jak jest możliwe 3 tygodnie przejechać. Mówię, kurczę, no ale tylu kolarzy to robiło, tak? Rozmawiałem z Szymonem Sajnokiem akurat, jak się przygotowywałem też na Majorce, no mówi, wiesz, na pewno będziesz miał kryzys jednego dnia. <laughs> Mówi, ja miałem drugiego dnia na Vuelcie. Mówię, a no to okej. Także no, przejechałem, jestem z tego szczęśliwy i Tour de France jest największym wyścigiem na świecie, pokazywany chyba w większości krajów, największej ilości jakby ze wszystkich wyścigów, więc jest to marzenie, które było już blisko w tym roku, ale gdzieś tam raczej później zaczęliśmy myśleć długofalowo z ekipą i gdzieś myślę, że ten Tour de France się pojawi w mojej karierze dość szybko.
No na pewno Ci tego życzę, tym bardziej, że ja myślę, że wiesz, no my sobie tak jakby popatrząc z polskiej strony, no to mówię, że to skarb i tak dalej, ale myślę, że dla ekipy też, no nawet dla francuskiej ekipy taki sprinter, który potrafi 5 razy być w dychu na Giro i ociera się o zwycięstwo, no to jest kolarz, w którego warto inwestować i któremu warto zapewnić taki kalendarz, żeby tych sukcesów mogło być jak najwięcej.
Tak, no jest to mój pierwszy sezon w World Tourze. Jakby też nie jestem najmłodszym kolarzem. Gdybym miał 20 lat, to pewnie jeszcze większy byłby tutaj entuzjazm.
Natomiast ja zawsze jakby spokojnie zaczynałem te wszystkie swoje stopnie kariery od juniora. Nie byliśmy jakoś bardzo mocno eksploatowani w naszej ekipie na treningach. Niektórzy robili 2-3 razy więcej w juniorach i byli od nas czasami troszkę lepsi, no ale w tym momencie już tych kolarzy wybitnych, z którymi się ścigaliśmy w juniorach, nie ma w zawodowym peletonie, a z naszej ekipy przetrwało no praktycznie większość chłopaków, którzy się ścigają do tej pory na zawodowym poziomie, 3 mistrzów Polski. Więc nie wiem, czy jest ekipa w Polsce, która może się pochwalić jakby takim szkoleniem. Później jakby też te wszystkie ekipy zawodowe po kolei jakby dawały mi na tyle spokoju i tego czasu, być może czasami nawet za dużo. Jak patrzymy teraz, ci zawodnicy coraz młodsi wchodzą i jednak wygrywają, ale też jakby się zmieniły te przygotowania i specyfikacja tego treningu. Już teraz w juniorach mają takie warunki jak my teraz, jak w elicie, więc jakby tutaj też jest ta różnica poziomów. I wydaje mi się, że moje najlepsze lata są przede mną, nie za mną. Jakby też teraz jestem otoczony gdzieś tam w gronie takich osób bardzo ambitnych, od których się mogę dużo uczyć i to też jakby pomaga, bo gdzieś niektórzy mówią, a no bo to jest talent i stąd takie wyniki sportowe. Nie mówię o sobie, tylko o innych kolarzach, no to nie, ja widzę, że tam jest bardzo dużo ciężkiej pracy. Oczywiście też ten talent musi być, ale przede wszystkim dużo ciężkiej pracy, poświęcenia i stąd są te wyniki sportowe.
No ja myślę, że ty powinieneś teraz patrzeć nie na tych młodych, a na Cavendisha patrzeć. To jest przykład tego, jak można długo jeździć i być ciągle w takiej formie, żeby marzyć o zwycięstwie etapowym w Tour de France. I wygra etap czy nie, twoim zdaniem?
I jest to prawdopodobne, że uda mu się zwyciężyć. Uda, no, nic się nie udaje. Ciężko na pewno na to pracuje, żeby wygrać ten etap, zrobić ten historyczny rekord. I też jakby trzymam trochę za niego kciuki, bo jest fajnym gościem.
To kto jest najlepszym sprinterem świata teraz? Jakbyś miał jednego wybrać.
Ciężko mi powiedzieć, kto jest takim. Myślę, że gdzieś tam Jasper Philipsen, Tim Merlier, Jonathan Milan i Cavendish gdzieś pomiędzy tą czwórką. No jest jeszcze wielu innych świetnych sprinterów, ale gdzieś tu wśród nich bym tego jednego... Ciężko jest, nie ma tak wiele okazji, żeby mogli się konfrontować razem, a Tour de France jest wyścigiem, gdzie jest kilka etapów sprinterskich. Jest zielona koszulka, o którą wszyscy walczą i to nie tylko na finiszach, ale też na premiach. No i jakby to jest taki współczynnik dla mnie tego najlepszego sprintera, tak? Bo on jednak walczy na każdym etapie, musi przyjechać ten cały Grand Tour. No i jakby tam się wyłania ten najlepszy sprinter, tak? No, tak jest kolarstwo stworzone, że nie zawsze oni mają szansę rywalizować, no tak jak tutaj Quickstep jakby wystawia wszystko dla Remco.
I nie zawsze ci sprinterzy mogą się spotkać na tym turze. No tak, taka długa wypowiedź, nie wiem, czy cokolwiek z niej wynika. <laughs>
Wierzysz w to, że za rok, że za 2 lata będziemy wymieniać Stanisława Aniołkowskiego w tym gronie, tych kiedyś zastanawiając się, kto jest najlepszym sprinterem, kto może na Tour de France powalczyć o zieloną koszulkę?
Będę ciężko na to pracował i kolejne sezony pokażą, czy jestem w stanie, czy tylko mogę o tym marzyć, czy też to mogę zrobić.
Warunki masz już optymalne, czy jeszcze czegoś brakuje?
No w końcu ten sprzęt jest taki topowy, nie odstajemy od reszty czołówki światowej. No i te wyniki też pokazują, jakby ja jestem troszkę mocniejszy, ale też jakby sprzęt odgrywa w nowoczesnym kolarstwie, gdzie jest ta aerodynamika, opory toczenia i tak dalej, bardzo dużą rolę. Co widzimy jakby w wyścigu indywidualnym na czas. Tam wyścig zbrojny jest taki, że jeżeli nie ustawiasz pozycji w tunelu aerodynamicznym, to raczej nie jesteś w stanie powalczyć na czasówce o top 3.
Dużo osób przychodziło tutaj do kawiarni po Giro, żeby spotkać, zobaczyć Staszka Aniołkowskiego?
Po Giro, w trakcie Giro, tak, przyjeżdżali kibice.
No ale w trakcie to cię nie mogli spotkać, a?
Mnie nie mogli spotkać, ale gratulowali. Tutaj też tata często jest, więc gratulowali. Śmiesznie, fajnie, bo dużo osób z rodziny zbierało w ogóle gratulacje od kibiców i wszyscy mówili, no bo ty jesteś tam z rodziny Staszka, to przekaż mu gratulacje. Fajnie, no widać, że ten odbiór kibiców jest bardzo pozytywny, sam się tego nie spodziewałem, więc to też jest dodatkowo takie budujące. Jakby nie doświadczyłem tego wcześniej tak jak teraz. I cieszę się z tego, jakby to motywuje do tej dalszej pracy, bo daje ludziom po prostu szczęście i jak to widzę, no to też jestem z tego szczęśliwy.
I często bywasz tu w kawiarni, jak jesteś w Polsce?
Tak, dość często, może nawet troszkę za często, teraz tym bardziej po Giro, natomiast no, chciałem troszkę odpocząć, tak jak mówię, dużo czasu nie byłem w Polsce, więc jakby to mi daje też taką trochę frajdę i odpoczywam mentalnie, ładuję te baterie przed kolejnymi wyścigami.
No właśnie, no teraz na co ładujesz baterię? Jeszcze pytanie, co w tym roku?
W tym roku Mistrzostwa Polski i później Tour de Pologne, to są takie moje pewne starty. Do Tour de Pologne będę miał pierwszy raz chyba też taką możliwość długo się przygotowywać. Wybiorę się na wysokość i myślę, że to powinno dać fajne efekty w przygotowaniach do tego wyścigu. Później wyścigi klasyczne Francja, Belgia.
Staszku, bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś czas. Mam nadzieję, że traficie kiedyś na Staszka, bo tak jak mówię, no zapraszamy do Portu Kawiarni, to co tam sponsorowany. Fajne miejsce, <laughs> sielanka, cisza, jeszcze Staszka Aniołkowskiego można spotkać, nawet jak się uda, to kawę zrobi, także no.
Tak, ogólnie tutaj w Nieporęcie, to jest gmina, z której ja się wywodzę. Mieszkałem w Wólce Radzymińskiej, jakby to jest gmina Nieporęt. I tutaj ten teren jest naprawdę atrakcyjny dla mieszkańców, dla turystów. Jest tężnia, są dla dzieci aquapark, przepraszam, trochę się zapędziłem, może będzie aquapark, skatepark chciałem powiedzieć, place zabaw, street workout, naprawdę ciekawy teren.
A co z tą ścieżką rowerową dookoła?
Tutaj mamy ścieżkę w ogóle na terenie, może kryterium kiedyś zorganizujemy, kolarskie. Jest w planach ścieżka dookoła całego Jeziora Zegrzyńskiego, gdzieś można będzie się naprawdę wybrać na fajny trening rowerowy. Już teraz można przejechać, to nie jest to w 100% asfalt, ale też szutrami. Jest przeprawa promami w weekendy, więc można zrobić naprawdę fajną rundę dookoła całego jeziora, do czego zachęcam, bo podobno widoki są fajne. Ja jeszcze tej rundy nie zrobiłem ze względu na to, że w sezonie nie za bardzo jest czas, żebym mógł jeździć na innym rowerze niż szosowym. Natomiast myślę, że spróbuję, to będzie jakby też taka fajna promocja tej rundy dookoła jeziora i jakby mobilizacji tutaj gmin partnerskich do szybszej realizacji tego projektu ścieżki rowerowej wokół całego Jeziora Zegrzyńskiego.
No to słuchajcie, szykują się kolejne imprezy, jak słyszycie. Mam nadzieję, że się będziemy tu częściej spotykać, ale przede wszystkim Staszek, jeszcze raz dzięki za to Giro i kolejnych takich wyścigów. No i to, żebyś tej pewności siebie nie tracił, żeby ona się budowała takimi kolejnymi wynikami.
Tak, no tego sobie mogę życzyć i kibicom dalszej tej radości z moich wyników.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.